Na otwarciu nowej wystawy. W szczególności mam przyjemność przywitać radnych Rady Miejskiej w Kole, pana Floriana Olniczaka, pana Stanisława Mandziewskiego, pana Jerzego Jakubowskiego i pana Mariusza Budnego. Serdecznie witam. Witamy nowego gwardiana naszego klasztoru, który notabene nie po raz pierwszy jest na otwarciu nowej wystawy, ale po raz pierwszy jest jako gwardian. Także witamy ojca Bronisława Frączka w muzeum na otwarciu wystawy. Witam wszystkich gości, którzy regularnie przychodzą na nasze wernisaże. Przy okazji też chciałem tutaj pani Bożenie Cichej podziękować, bo nam na wystawę użyczyła też swój eksponat, szczególnie cenny, dlatego że właśnie tych obiektów z pierwszego okresu twórczości pani Heleny Majewskiej mamy niewiele w muzeum, a każdy inny dodatkowy na pewno ubogaca tą wystawę czasową.
Kolega tu obiecał dać wszystko zresztą.
Co?
Kolega tu nam obiecał dać, nawet dyrektor może o tym nie wie.
Tak.
Talerze.
Talerze z wielu
Tak.
Talerze nie.
Pateli.
Talerze, no.
Ponieważ jakby wymusili to na nas odwiedzający nasze miasto goście z zewnątrz, przeważnie turyści przejeżdżający przez nasze miasto, prawda, albo w kierunku Świnic Warckich do sanktuarium, albo do Lichenia, albo na termy do Uniejowa. Często się zatrzymują w okresie wakacji w naszym muzeum i pytają się, gdzie jest ten nasz kolski fajans, gdzie go można zobaczyć, prawda, bo tutaj taka ekspozycja dość mała w małej salce i są jakby tacy troszeczkę mają niedosyt, prawda? I dlatego też postanowiliśmy, że w okresie wakacji będziemy eksponować sukcesywnie nasz kolski fajans, szczególnie właśnie skierowany do gości z zewnątrz. Wiadomo, że okres wakacji to czas, kiedy goście nas rodzina odwiedza, prawda, w okresie wakacyjnym. Przeważnie są to osoby z zewnątrz, które mają po raz pierwszy okazję zobaczyć nasz piękny fajans, także to w pewnym sensie wymusiło tematykę ekspozycji w okresie wakacji. Tą wystawę przygotowywał merytorycznie pan Bartłomiej Grzanka. On Państwa oprowadzi po tej wystawie, opowie parę słów o obiektach. No, znamy pewnie z tego późniejszego okresu i wcześniejszego, no, każdy z nas w domu pewnie miał lub ma jakiś <laughs> obiekt <clears throat> malowany przez panią Majewską.
Panią Majewską.
Możemy tutaj zobaczyć takie bardzo popularne wzory, jak i te mniej popularne, które już są, można powiedzieć, na rynku rzadkością. Także serdecznie zapraszam do zwiedzania wystawy, a potem na skromny poczęstunek. Oddaję głos panu Bartkowi.
Tytułem wprowadzenia, tak króciutko Państwu troszeczkę może opowiem.
Ideą tej wystawy jest pokazanie twórczości pani Heleny Majewskiej, już niestety nieżyjącej kolskiej malarki fajansu, która była związana z kolską fabryką od 1956 roku i już od samego początku związana była z fabryczną wzorcownią, to znaczy opracowywała wzory malarskie, które później malarki, no w tym ona sama, nanosiły na fajans. Lata 60. to taki okres no, w dziejach ceramiki, także polskiej, kiedy no, zachłyśnięto się tym wzornictwem geometrycznym, wzornictwem abstrakcyjnym. I to widać w tych pierwszych pracach Heleny Majewskiej, które tak notabene bardzo mi się osobiście podobają, nawet bardziej niż te późniejsze kwiaty. Może to wynika z takich no, bardziej może młodzieżowych upodobań, ale ten design wraca abstrakcyjny, to się przewija teraz również we wzornictwie użytkowym także. Talerze i patery, które wiszą, powieszone do tych ram przy suficie, są ułożone no, mniej więcej w porządku chronologicznym, to znaczy najwcześniejsza praca pani Majewskiej z zbiorów naszego muzeum znajduje się właśnie tam, gdzie pan teraz stoi. To jest ten talerz, figury geometryczne, czarno-białe, troszeczkę też kreskowane. I sukcesywnie dochodzimy do tej tak zwanej ery kobaltu, czyli to jest od początku lat 70., kiedy to malowanie tymi odcieniami błękitnymi, czyli tak zwanym kobaltem, no, nasiliło się w kolskiej fabryce i Helena Majewska również w tym przodowała.
Kiedyś świętej pamięci z panią Heleną Majewską drzwi w drzwi. I to był taki epizod jej życia, który już po prostu jak poszła na emeryturę, przeszła na emeryturę, nikt tego nie wiedział. Amerykanin po prostu, jak tutaj przyjeżdżał, zaprosił panią Helenę do Stanów Zjednoczonych i ona tam miała taką grupę malarek w Stanach Zjednoczonych, po prostu on zrobił taką fabrykę, ala tak jak coś na wzór naszego fajansu i ona tam uczyła te malarki po prostu jak malować. On to wziął, bo nie mógł tego dostać w kole, on to dostał, ona się tym nie chwaliła, no bo wiecie, a to w Stanach Zjednoczonych, jeżeli przyjedzie, to nie wiadomo co. Była tam chyba 7 miesięcy, była w Stanach Zjednoczonych, miała nawet propozycję zostać w tych Stanach Zjednoczonych na stałe, nie? Potem się komplikowała tak, że była nie tylko u nas w kole, nawet Amerykanie chciał ją, to praktycznie tam stawiła to malarstwo, wszystko w Stanach i tam najprawdopodobniej w Stanach Zjednoczonych istnieje to jej malarstwo, tak samo istnieje jej. No, tyle myślę, dziękuję.
W jakiej miejscowości, nie wie pan?
Proszę?
Jaka to miejscowość była, nie wie pan?
Oj, zapomniałem właśnie, ja czego pamiętałem, już było parę lat temu, ona się tym nie chwaliła, bo to była na emeryturze, no bo wiecie, a to w Stanach to zaraz się tam by może powiedzieć, jaki tam, co tam majątek, nie?
No tak, no to takie czasy.
A taki był. I ona chyba tam potem cały czas była w kontakcie z tym Amerykaninem, bo to było takie, że to taki był jej, taki jej jeszcze punkt życia, którego ona nie widziała. Proszę, dziękuję.
Dziękuję.
Nie będzie
Schody trzeba.
Tak. Już zasypuję, już zasypuję jako burmistrza. Jako burmistrza.
I ona przychodziła, pokazywała
Właśnie.